Witam. Jeden werset biblijny. Zapraszam na kolejny werset biblijny. Tak osoby z Facebooka, jak i osoby z YouTube'a. Ten dzisiejszy werset biblijny w pewnym sensie podsumuje nam wszystkie poprzednie cztery. A przypomnijmy sobie, że z tamtych dwóch żeśmy się dowiedzieli, że Józef i Maria dostali imię z nieba. Nie mogli sobie nadać dowolnego, anioł je przyniósł. A z dwóch innych żeśmy się dowiedzieli, że oni się do tego zastosowali. Oni zrobili tak, jak dostali polecenie, czyli nie robili po swojemu. I jest to godne pochwały. Natomiast dzisiaj Wam proponuję werset biblijny, który w pewnym sensie, można by tak powiedzieć, jest gwoździem do trumny dla osób, które są zwolennikami wielu imion, nadawania, przekręcania, czyli jak gdyby niesłuchania tego anioła, który w imieniu Boga przyszedł i dał jedno imię. Ten werset biblijny znajdujemy w Dziejach Apostolskich, 4 rozdział, a 12 werset, a więc jest to już okres, kiedy Pan nasz jest w niebie, a jego uczniowie już głoszą Ewangelię. I co oni takiego głoszą? Najpierw przekład warszawski przeczytam. Specjalnie dwa przekłady, katolicki i protestancki. Przekład warszawski, 4 rozdział, 12 werset mówi: I nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. To powiedział przekład protestancki. A Biblia Tysiąclecia, czyli przekład katolicki, 4 rozdział, 12 werset. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Apostołowie głosili, że zbawienie otrzymujemy przez wiarę w Chrystusa, ale też podkreślają znaczenie imienia Pana naszego. No i to, co nas interesuje najbardziej. Nie dano ludziom żadnego innego imienia, za wyjątkiem tego jednego, a proces dawania to mieliśmy w poprzednich wersetach. Anioł przyszedł i dał to imię. Nie dano, w którym moglibyśmy być zbawieni, z którym moglibyśmy wiązać nasze zbawienie. Tak więc Pan nasz Chrystus dostał jedno imię i w tym momencie, czy to katolicy, czy to protestanci, którzy używają różnych imion na określenie Chrystusa, no, wyłamują się z tego, jak gdyby te ich własne przekłady Pisma Świętego są świadectwem przeciwko nim. Inny werset biblijny mówi, że na podstawie słów Twoich będę Cię sądził. To byłby inny werset biblijny, a my skupiliśmy się dzisiaj tylko na jednym. Zachęcam do zastanowienia się, a osoby, które naprawdę chcą służyć Panu naszemu Jeszu i Bogu, Ojcu, no to niech wezmą to sobie do serca, że dzisiejsze chrześcijaństwo zostało po prostu zwiedzione i stąd tak dużo imion. Jesus, Jezus, Jezus, Jesus czy Jezus. Te wszystkie imiona nie występują ani w pismach greckich, ani w hebrajskich. Zapraszam jutro na kolejny jeden werset biblijny.